Rzuciłem. Ale ty rzuciłeś tam, pojebało cię kurwa, przecież tam Peugeot stoi.
Ale ja rzuciłem do ogródka.
Ta do ogródka skrótka kurwa, uważaj. Dobra, daj ja rzucę.
Ty, ale pała się zgięła.
Weź mi stąd pałą stąd, kurwa.
A jak mi w ręce weszczary?
To będzie
To wyrwij, to wyrzuć rękę!
To będzie be...
Ja. Co strzeliło? Ja.
Kurwa, tu strzelił jebany!
Ja pierdolę!
Call of Duty, kurwa!
Mi też!
Ja...
Ja pierdolę!
Ale ja stałem stary, a fokus już w ogóle.
Flashbang.
Ja już nie rzucam, ja idę do domu. Dziękuję, dobranoc.
Co to było, kurwa?
A ja koniec zgasł człowieku, bo ja już odpalałem i mi wyjebało.
Ja...
Myślałem, że to wyjebnęło.
Ja, ale ja też tak myślałem, że mu jebnęło.
Ja pierdolę, kurwa.
Bo patrzę w ręce, nic nie ma przez chwilę, mówię, ja pierdolę.
A ja już byłem tak, wiesz co, już lecę, kurwa, rzucam.
Ale mi ryj zatkało teraz.
Nie ma rzucania, kurwa, petard.
Kto to rzucił, kurwa?
On!
Tylko kurwięci jebany czary.
Ale flashbang, kurwa.
Oła.
Andrzej powinien z karabinem teraz paść.
Tak, rozjebać wszystkich. Andrzej, co powiesz jeszcze ciekawego?
Nie ma rzucania petard.
Wypierdalaj do pokoju, kurwa! Bawić się nie umiesz z ludźmi kulturalnie?
Nie przez okno!
Ja,
Ale teraz...
Bo pierdolę.
ale mnie... Nie, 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 tego nie jest, nie!
Zastrzelę go, kurwa, daj. Daj go, kurwa.
Nie, nie, Szymon,
Dobra, zastrzelę go.
Ja mam większy arsenał.
nie, później, Szymon, później.
Kurwa cię za chwilę.
Zastrzelaj go, kurwa. Nie, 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 nie.
A ja, ja będę strzelał w ciebie.
Nie, jakiś samochód spadł.
No to odpal.
Nie no co ty.
No, no weź, nie odpalisz.
Nie odpalę, nie, nie odpalę. Mm-mm.
Ja to zabieram.
Spróbuj od tego. Zgaszę.
Pochuchajcie sobie. Ale kurwa, dalej, Andrzej, ja pierdolę.
Ale jebie. Andrzej, kurwa, lipę wjebałeś. Zobacz, jaki bałagan teraz.
A ci płytki popękały.
Ty no pa, faktycznie.
O kurwa. To ze stresu.
Ja pierdolę.
Gówno ci się cofnęło do żołądka.
O jasny chuj.